Siemanko, na kanale Michał Recykling. Słuchaj, niedzielę trzynastego lipca, mamy dzisiaj dziesiąty. Wyjeżdżam na wakacje z całą rodziną, słuchajcie, a mianowicie chodzi o to, że ten samochodzik, czyli nasz złomowóz, muszę wywieźć do mechanika. Od Rafała zabieram mój drugi samochód, typowo rodzinny samochód. Fiata, odbieramy cytrynę i w niedzielę pakowanie. Dobra, słuchajcie, lecimy do mechanika i widzimy się na miejscu. Dobra, ja zostawiłem, słuchajcie, Fiata, odebrałem Citroena, tak jak mówiłem, tego większego. No i co? Robię jazdę próbną. No tak, a oprócz yy, wywiezienia samochodów do mechanika, tutaj właśnie pod moim warsztacie na zewnątrz, jak widzicie, trzeba też ogarnąć temat, w sensie pochować narzędzia przed wyjazdem. Tutaj w miarę jest już blat pozamiatany, syfu nie ma, myślę, ale trzeba to poogarniać, pochować, poukładać. Tu jeszcze mam takie te okna z ostatniego odcinka, co widzieliście, co je dostałem od pana. No, okna są, jak widać, nie wiem, czy w średnim, w średnim stanie, no w takim stanie używanym, tak jak widać. No i co? Może komuś się przydadzą, jeszcze się nikt nie zgłosił po to, mam to wystawione w internecie, także może ktoś będzie chętny na te okna do czegoś, nie wiem. Tutaj jeszcze wleciał taki komputer. Będzie rozbiórka też z mikrofalówki. No i ten cały temat jeszcze, co tutaj jest nieogarnięty, ta kosiarka, ta sprężarka też będzie rozebrana, też będzie odcinek, jak już widzieliście w szorcie. No i co? Trzeba to poogarniać. Tu taki piękny, słuchajcie, <laughs> wleciał ee, odkurzacz marki Zelmer. Jak widać, marka Zelmer. Stary, metalowy. Trzeba to pochować wszystko tutaj w moim kantorku, w moim blaszaku. Dużo tematu, jeśli chodzi o elektronikę. Nieruszonego jeszcze. Nie mogę ogarnąć te kartony właśnie, co tutaj mam. Słuchajcie, są do bani. Muszę jakieś sobie załatwić mocniejsze. Także no co, tu w aluminium pustki. Jakieś kabelki. No trzeba to ogarnąć. Jadę na urlop, muszę to pochować. Także tak to wygląda. No i co, skrzynka spakowana. Eee, na stole w ten sposób ogarnięte. Tutaj jeszcze mam o, probówkę jakąś. I tu mam jeszcze z gazowych kuchenek. E, to też idzie, słuchajcie, do Tutaj wszystko. Te tematy tutaj można postawić. I to idzie wszystko do garażu. Także ja to zabieram. No i tak to zostanie. No reszta zostaje pod dachem i tyle. Tu, jak pamiętacie, też leżał złom, także temat ogarnięty. Też pusto, także baza pusta. Tak to wygląda. No i szału nie ma. Przed wyjazdem pogoda tragiczna. Oby tak nie było na urlopie. Taka torba leży na podłodze, jeszcze nie spakowana. Trzeba się spakować. Słuchajcie, mam taki kantorek, nie patrzcie na burdelix, ale tu trzymam swoje ciuchy. Zobaczcie, jaki porządek. No chyba mniejszy porządek niż w moich narzędziach na recyklingu. Skomentujcie. <laughs> Także co? Zabieram się za pakowanie torby. Mówię wam, jak ja to kocham, to pakowanie się. Dobra, majster spakowany. Biorę tylko to, co potrzebuję. Jest to tylko siedem dni. Także myślę, że wystarczy. Jedzie nas dwóch dorosłych, piątka dzieci, także siedem osób. Samochód przystosowany na siedem osób. Także nie będzie gdzie tego w ogóle pakować, bo nie mam bagażnika na, na dachu takiego, wiecie. Ale walimy to pod giry. No i co? Damy radę. Dwie godziny jazdy, nie ma tragedii. Także za fryzjera nie płacę. Trzeba się obciąć przed wyjazdem. Oszczędzamy hajs. <laughs> W drodze, słuchajcie, chwila przerwy. Pod sklepem, niedziela. Przeważnie wszystkie sklepy zamknięte, ale mieliśmy szczęście i tutaj A B C jest otwarte. Jesteśmy za Bytowem, kierujemy się w stronę Sławna i potem Darłowa. Także co? Przerwa, rozprostowanie nóg. Dobra droga, powiem wam, bo e, nie ma ruchu takiego przy niedzieli. Także elegancko się jedzie, powiem wam. No i słuchajcie, u mnie było po tak słabo z tą pogodą, a tutaj zobaczcie, no. Trochę, kurde, widzę. Może ma, mamy nadzieję, że będzie pogoda, nie? Co kupiłaś? Trochę jedzenia, trochę chipsów.
Kupiłam chrupki i sajderka powie.
I lecimy, bo jeszcze miałem koło niedobrze napompowane, musiałem pompować koło. Dobra, widzimy się na miejscu.
Słuchajcie, ja już dotarłem na miejsce, cztery godziny jazdy. Byłem już nad morzem, ochłodzić się trochę, powiem wam, woda nie za ciekawa, nie za ciepła, no ale orzeźwiająca, powiem wam, fajnie ogólnie. Ja tutaj podjechałem samochodem, jak widzicie, rozpakowałem się dopiero. Tak to wygląda, słuchajcie, domki w rzędzie. Pokażę wam w środku, jak to wygląda. Także pierwszy dzień wakacji. Tutaj mam, tutaj mam kuchnię.
Trzymaj to dwoma.
Powiem wam, klimacik fajny. Taki, wiecie, pokój z aneksem kuchennym. Tutaj mojego pomocnika złomiarza Marcina pokój z dwójką. Tutaj taki, dobra, otwieram. Tutaj taka e, piętrówka. Nie ma co, słuchajcie, za dużo do pokazania. Wolna łazienka i łazieneczka, jak widać. Pani właścicielka, bardzo przemiła osoba. Wszystko nam wytłumaczyła, gdzie możemy iść na kolację, na obiad. Tam tutaj taki tarasik. Także słuchajcie, tak to wygląda. To jest pensjonacik po środku i tutaj rząd tych domków. Także jak mówiłem, jestem na miejscu. E, następne, e, następne tematy, nagrywki e, z okolicy. Jesteśmy w miejscowości Dąbki, e, dokładnie e, w pensjonacie e, w ośrodku Serce Bałtyku. E, teraz zapomniałem, e, jaka to jest dokładnie ulica, chyba Łąkowa siedem. Także e, namiar do tego miejsca umieszczę Wam w komenta-, po, w opisie filmu. E, Link będzie, także jak ktoś będzie zainteresowany, to może sobie tam wejść na ich stronę i zobaczyć ceny, co oni oferują. Wiem, że jest jacuzzi, że jest e, sauna, że jest do użytku basen. Także w następnych przebitkach, w dalszym ciągu tego odcinka e, będę Wam pokazywał resztę, okolice, e, plażę, no i tyle. No i do ośrodka należy też ten, tutaj obok ośrodka w sumie, Naszego jest basen, także ktoś zawita u nas właśnie tam w serce Bałtyku, w pensjonacie, może skorzystać obok z basenu za płotem, zaraz w tej samej linii obok, także nie ma problemu. Przyjemnie, fajnie, tak to wygląda.
czternastego lipca, słuchajcie, poniedziałek, siema wszystkim. My po pierwszej nocy tutaj w domkach na bazie, <laughs> bazie urlopowej, kaweczkę pijemy i trzeba lecieć do Biedronki, zrobić zakupy, bo no jak wiecie, trzeba mieć coś na domku. Jest Biedroneczka, lecimy. Także słuchajcie, na domku było pusto, no ale widzicie, trzeba było zrobić zakupy. Ścierki, płyny, różne rzeczy. Jak widać, w Polsce nie jest tanio. Nie wiem, ta kamera złapie ostrość. pięćset szesnaście złotych z groszem. Także ze złomowej kasy. Słuchajcie, ze złomowej kasy odłożone pieniądze. Także jak za darmo. Pakujemy. A koło Biedronki, słuchajcie, taki deptaczek mały. Jak widać. Hotel chyba jakiś tam. No i to jeszcze przyjdziemy, słuchajcie, mamy tutaj takie małe, wesołe miasteczko. Wioska, słuchajcie, nieduża, klimatyczna. Szybko wchodzisz, szybko wychodzisz. Krótka, mała po prostu. Ale spokojnie jest tutaj naprawdę. No, takie wesołe miasteczko. I tak to wygląda.
Słuchajcie, lecimy z odcinkiem dalej. Jest taka, słuchajcie, zaistniała sytuacja, że spotkam się z Odyna tatą. Jak ktoś kojarzy Odyn, taki kanał na YouTubie, także serdecznie zapraszam. Ja subskrybuję od wielu lat, oglądam fajne tematy poszukiwawcze związane z detektorami metalu. Słuchajcie, spotka- miłe spotkanie, spotkałem się z panem Tadeuszem z kanału Odyniec, dobrze mówię?
Senior.
Senior, Odyniec Senior od Odyńca, pewnie każdy zna. Pan mi tutaj wytłumaczył, jak co się robi w temacie poszukiwań.
Jak, jak, jak podrzucać monety.
Tak, jak podrzucać monety. Pogadaliśmy sobie, miłe spotkanie, kręcimy akurat wakacje z Bałtykiem serial. Też Taki fajny zbieg okoliczności, że się spotkaliśmy. No i co, no, wymieniliśmy się tematami, złom, poszukiwania, także pozdrawiamy.
Na plaży też jest złom.
Pozdra- dokładnie, pozdrawiamy pana widzów i moich. Trzymajcie się.
Pozdrawiam wszystkich.
Wychodząc, słuchajcie, z obiektu, tutaj gdzie jesteśmy na domku właśnie, tak to wygląda. Jest ścieżka z kostki brukowej. Jak widać w tamtym miejscu już może dwieście trzysta metrów, słuchajcie, cały ten deptak, te ulice, knajpy, restauracje, no i parking. To, słuchajcie, wygląda taki plac zabaw. Wiatka, słuchajcie, z zabawkami, z grillem. Jak widać, piłkarzyki. Fajny klimacik. Zabawki.
Idę sobie tak drogą, słuchajcie, i zauważyłem złom. Nie śmieję się. Silnik samolotu A N dwa. Także widać cylindry. Spore cylindry, kupę aluminium odlewu. Dwa śmigła. No, robi wrażenie. Eee, swojskie jadło, bar Alicja. Eee, także jest to połączone też z tym ośrodkiem, gdzie ja jestem. I powiem Wam, że pyszne obiadki polecam. Swojskie jedzenie u Alicji.
No tak, słuchajcie, na ośrodku jeszcze w perspektywie nocnej wygląda klimatycznie, powiem Wam. Ładnie, ładnie. W ogóle trafiliśmy, słuchajcie, na prawdę, na piękną pogodę. Nie spodziewałem się tego w ogóle po tym, jak wyjeżdżaliśmy od nas tam do Beskitu. No, dzisiaj to jest w ogóle no mega pogoda. A chodzi o to, że właśnie taką kamerkę sobie ogarnąłem. E, czekajcie, to zrobimy. Firmy, e, no łap ostrość, widzicie? I to jest ten problem właśnie z tymi telefonami, z tym wszystkim. To jest Apex Cam. E, tutaj piszę cztery K, ale to cztery K nie wiem, czy będzie do końca. Słuchajcie, z takim, no to ten, tą łapkę to mam osobno. No ale obawiam się, słuchajcie, pokażę wam, włączymy ją.
Nie wiem, czy odpali. Odpali. Czy ten obraz będzie naprawdę tak dobry? A na początku już zacząłem ten odcinek tak nagrywać. Słuchajcie, złapiemy ostrość? Nie złapiemy ostrości. No nie złapiemy ostrości, no jest lipa, mówię wam. Lipa jest, trzeba zainwestować trochę w trochę lepszy sprzęt. No także obawiam się tego, że to nie wyjdzie, że no będzie taki materiał, słuchajcie, z tego odcinka mieszany, jeśli chodzi o jakość obrazu. Także nie zdziwcie się, jak na początku będzie coś, bo początek nagrałem właśnie tą kamerą i zobaczymy, jak to wyjdzie. A resztę, resztę mówię e, już telefonem, także będzie taki miks obrazu. No cóż. Dobra, słuchajcie, ja aktualnie znajduję się na plaży. Chciałem wam ją pokazać właśnie. Także jest to wejście numer jeden. Plaża, wejście numer jeden. Tormowa, ulica Dąbki. Nie za dużo ludzi. Spokojna plaża, mówię wam. A tu zobaczcie jeszcze na dodatek widzę, leci śmigłowiec, chyba Straż Wybrzeża. Polska marynarka, coś tego. Ej, słabo. <laughs> Także słuchajcie, jak się podobał taki, myślę, średni film, nie wiem, sami ocencie w komentarzach, e, to zostaw łapkę w górę, skomentuj, zasubskrybuj kanał i do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć.